Poszukiwanie prawdziwej miłości to przygoda, której wszyscy, zarówno single, w związku czy żonaci, pragniemy głęboko. To poszukiwanie miłości sprawia, że spotykamy różnorodne osoby. I tutaj pojawia się pytanie, czy znalazłem swoją drugą połowę? Ta natychmiastowa więź, jakby niewidzialna siła cię do niego pociągała i nagle on opanowuje wszystkie twoje myśli, sprawiając, że serce bije szybciej, wystarczy spojrzeć na niego. To niesamowite proces? Ale pojawia się wątpliwość, czy on jest osobą, którą Bóg postawił na mojej drodze? Zagłębmy się w tę emocjonalną i duchową podróż w poszukiwaniu prawdziwej miłości. Opowiem Ci, jak odczytywać te znaki, co one naprawdę znaczą i jak rozpoznać, czy ta specjalna więź jest częścią boskiego planu dla Ciebie. Jeśli również szukasz, chcąc poznać więcej o miłości, związkach i drodze, jaką Bóg dla nas wyznaczył, to ruszajmy. Odkryjmy razem tajemnice serca i plany, jakie wszechświat ma dla naszej przyszłej miłości. Wiedz, że miłość może być wszędzie, czasami bliżej, niż sobie wyobrażamy. Pozwólmy sobie na to zgłębienie. Zrozumienie, czym jest miłość i jak działa przyciąganie, może być skomplikowane, zwłaszcza gdy próbujemy zgodzić te uczucia z naszą wiarą i przekonaniami. Dla nas, chrześcijan, autentyczny związek przechodzi poza połączenie fizyczne czy emocjonalne, jest częścią większego, boskiego planu. Bóg, ze swoją nieskończoną mądrością, prowadzi nas i pokazuje znaki, że jesteśmy na właściwej drodze, zwłaszcza w naszych romantycznych związkach. Dziś chcę omówić trzy znaki, które mogą wskazywać, że Bóg ma plan, abyśmy byli z kimś konkretnym. Te znaki są jak latarnie morskie, które oświetlają naszą drogę i pomagają nam zauważyć, czy osoba obok nas jest wybraną przez Boga. Po pierwsze, ważne jest zwrócenie uwagi na pokój, który doświadczamy obok właściwej osoby. Nawet w najbardziej burzliwych momentach ten wewnętrzny pokój, który może pochodzić tylko od Boga, nas otacza. Jest to jasny sygnał, że jesteśmy na drodze, którą zaplanował dla nas. Drugim znakiem jest wzrost wspólny. W błogosławionym przez Boga związku wzrost zachodzi zarówno indywidualnie, jak i duchowo. Ten rozwój nie tylko umacnia relacje, ale także zbliża nas do celów, jakie Bóg ma dla nas. Ostatnim, ale nie mniej ważnym znakiem jest harmonia celów i wartości. Kiedy Bóg chce, abyśmy byli z kimś, nasze cele życiowe i wartości doskonale się zgadzają.
To nie oznacza, że będziemy zgadzać się we wszystkim, ale będziemy mieli wspólny kierunek do podążania. Niezależnie od tego, w jakim jesteś etapie życia miłosnego, czy jesteś ciekawy kogoś wyjątkowego, czy też już jesteś w związku i chcesz upewnić się, że podążasz za boskim planem, ważne jest obserwowanie pewnych znaków. Te wskazówki mogą być odpowiedziami, których szukasz, aby lepiej zrozumieć boski cel dla twojej miłości. Kiedy miłość jest prowadzona przez Boga, staje się wyjątkowo piękna. Wszyscy marzymy o odkryciu prawdziwej miłości i doświadczeniu pokoju, który ona przynosi. Jednak to poszukiwanie często prowadzi nas przez drogi frustracji i chwile, które testują naszą wiarę i cierpliwość. Kluczem do pełnego i spokojnego związku jest zaufanie boskiemu planowi. Bóg, ze swoją ogromną mądrością, wyznaczył określoną ścieżkę dla każdego z nas, włączając spotkanie z idealną osobą w najbardziej właściwym momencie. Odczuwanie głębokiego pokoju jest jednym z najbardziej oczywistych znaków, że podążamy właściwą drogą ze swoim partnerem. Obok odpowiedniej osoby, niepokój i niepewność co do przyszłości są zastępowane uczuciem spokoju i zadowolenia. Ten spokój odzwierciedla naszą wiarę i pewność, że jesteśmy dokładnie tam, gdzie powinniśmy być, we właściwym miejscu, o właściwej porze, z właściwą osobą. Jeśli ten spokój jeszcze nie jest częścią Twojego związku, ważne jest pamiętanie, że czasowanie Boga jest doskonałe. On wie, co tkwi w Twoim sercu i jakie są Twoje potrzeby, znacznie bardziej niż Ty sam. Zachowaj wiarę i nadal pokładaj w Niego zaufanie. Modlitwa i medytacja są jednymi z najbardziej skutecznych sposobów kultywowania tego pokoju i poszukiwania boskiego prowadzenia. Zarezerwuj czas na rozmowę z Bogiem, proś o Jego kierownictwo i mądrość w Twoich związkach i naucz się rozpoznawać, czy ktoś jest właściwą osobą dla Ciebie. Warto zaznaczyć, że pokój oferowany przez Boga to uczucie głębokiego i niezachwianego spokoju, nie jest dyktowane przez okoliczności ani ludzi wokół Ciebie. To dar, który rodzi się z Twojej więzi z Jezusem Chrystusem. Nawet w najtrudniejszych rozdziałach Twojego romansu można znaleźć pociechę i bezpieczeństwo w Chrystusie. Jeśli przypadkiem czujesz się zniechęcony lub zraniony w swojej podróży w poszukiwaniu prawdziwej miłości, staraj się nie tracić nadziei.
Wiedz, że Bóg wyrysował niesamowity plan dla twojego życia, który obejmuje szczęście dzielenia go z kimś, kto jest tego wart. Kontynuuj w nim ufając, a będziesz prowadzony do historii miłości, która została starannie zaplanowana z myślą o tobie. Kluczowym elementem błogosławionego przez Boga związku jest istnienie wspólnego celu między tobą a twoim partnerem. Wszyscy szukamy sensu i celu w naszym istnieniu i kiedy znajdujemy kogoś, kto rezonuje na tych samych falach co my w odniesieniu do tych idei, nasza więź staje się silniejsza. Może to dotyczyć dowolnego aspektu życia, takiego jak kariera, budowanie rodziny, praktykowanie wiary i inne. Dzielenie wspólnego celu karmi silne poczucie jedności i kierunku. Obok odpowiedniej osoby, ta harmonia manifestuje się jasno i mamy pewność, że jesteśmy razem z jakiegoś większego powodu. Ten cel nie tylko dodaje więcej sensu do związku, ale także wspiera wzrost wzajemny, umacniając więzi i wiarę wspólną. Zrozumienie znaczenia posiadania wspólnego celu w relacji jest fundamentalne. Nie jest niezbędne, aby cele lub marzenia każdego były identyczne. Istotne jest, aby istniało wspólne widzenie życia i relacji, w którym obaj się wspierają i zachęcają. Oznacza to współpracę zarówno w celach indywidualnych, jak i wspólnych. Prawdziwa harmonia w związku nie wynika z homogeniczności myśli, ale z wspólnego wysiłku w kierunku, który jest wzbogacający dla obojga. Posiadanie wspólnego celu i wizji jest kluczowe dla budowy trwałego i znaczącego związku. Kiedy obaj partnerzy poświęcają się osiągnięciu czegoś większego, to nie tylko cementuje to więź, ale także dostarcza siły potrzebnej do pokonania trudności na drodze. To obejmuje sposób, w jaki radzimy sobie z różnicami między nami. Zrozumienie i szacunek dla osobliwości partnera jest istotną częścią procesu wspólnego podążania ku wspólnemu celowi. Wspieranie siebie nawzajem w osiągnięciach osobistych podczas dążenia do wspólnego marzenia ustanawia dynamiczną wzajemnego wsparcia i wzrostu. W poszukiwaniu towarzysza do dzielenia życia ważne jest spojrzenie poza powierzchowne podobieństwa. Poszukaj kogoś, z kim naprawdę możesz dzielić marzenia i cele, oprócz wspólnych zainteresowań. Ważne jest znalezienie osoby, która rozumie, szanuje i wspiera twoje ambicje, ktoś, kto stoi obok, gotowy budować życie we dwoje, oparte na wspólnych celach i wizjach świata.
To podstawa trwałego związku, pełnego miłości, szacunku i wspólnego celu. Zastanawianie się nad wspólnym celem w Twoim związku to kluczowy krok. Jeśli znajdziesz się w wątpliwości lub zamieszaniu co do kierunku, który należy obrać, zastanów się nad zgodnością marzeń i planów przyszłości obojga. Jeśli zauważysz, że nie jesteście na tej samej stronie, może to być czas na szczerą i uczciwą rozmowę ze swoim partnerem. Otwarte dyskusje na temat oczekiwań i pragnień każdego z Was w związku są kluczowe, aby zapewnić, że oboje podążacie ramię w ramię w kierunku tego samego celu. Należy pamiętać, że Bóg zaplanował coś niezwykłego dla Twojego życia, włączając w to Twoją podróż miłosną. On pragnie, abyś znalazł kogoś, kto nie tylko dzieli Twoje wartości, ale także zgadza się z Twoimi wizjami i marzeniami na przyszłość. Ta zgodność jest kluczem do zdrowego i pomyślnego związku. Jeśli znajdujesz się w tej chwili refleksji, ważne jest zaufanie czasowi i planowi Boga. W pewnych momentach może się wydawać, że dryfujemy albo że rzeczy nie idą zgodnie z oczekiwaniami, ale zachowanie wiary i cierpliwości są kluczowe, aby zrozumieć i zaakceptować boski plan dla naszego życia. Pamiętaj, Bóg zna Twoje serce i Twoje najgłębsze potrzeby i On poprowadzi Cię do osoby, która została przeznaczona, aby być Twoim towarzyszem życia. Bycie otwartym na dialog, refleksję i zaufanie boskiemu czasowi może nie tylko wzbogacić Twoją obecną relację, ale także rozjaśnić Twoje poszukiwanie prawdziwej miłości. Znalezienie kogoś, kto rezonuje z Twoimi wartościami i wizjami, jest kluczowe dla budowy przyszłości pełnej miłości, zrozumienia i wspólnych celów. Stanie obok kogoś, kto inspiruje Cię do bycia najlepszą wersją siebie, to jeden z największych prezentów związku. Kiedy znajdziesz tę wyjątkową osobę, dostrzeżesz pozytywną zmianę w sobie. Stajecie się nawzajem wsparciem, popychając się wzajemnie do stawiania czoła wyzwaniom i kultywowania najlepszych wersji siebie. Rozpoznanie, że być dla siebie najlepszym nie oznacza doskonałości, jest fundamentalne. Każdy z nas nosi własne niedoskonałości i wyzwania. Jednak znalezienie kogoś, kto akceptuje cię takim, jakim jesteś, jednocześnie motywując do przekraczania siebie i rozwoju, to rzadki skarb. W prawdziwie zdrowym związku odkrywasz nie tylko miłość, ale także towarzysza, który wspomaga rozwijanie twoich cech i inspiruje cię do osiągnięcia swojego maksymalnego potencjału. Stajecie się dla siebie filarami wsparcia, świętując sukcesy i wspierając się w chwilach trudności.
Jeśli znajdujesz się w związku, który pobudza cię do doskonalenia się, traktuj to jako skarb i doceniaj, jak twój partner odegrał kluczową rolę w twoim osobistym rozwoju. Chęć zrobienia tego samego dla niego pojawia się naturalnie. To odzwierciedla prawdziwy duch błogosławionego i wzbogacającego więzi, gdzie obaj ewoluują razem, wzmacniając się nawzajem i idąc za rękę, inspirując się do osiągnięcia najlepszego. W chwilach, gdy czujesz się zniechęcony lub przygnębiony, ważne jest, aby pamiętać, że istnieje szczególny boski plan dla twojego życia, który obejmuje również twoje życie miłosne. Bóg pragnie, abyś był obok kogoś, kto nie tylko motywuje cię do wzrostu, ale także jest obok ciebie jako stałe wsparcie w twojej drodze. Nie godź się na mniej, niż zasługujesz. Ufaj czasowi i boskiemu planowi, wierząc, że On poprowadzi cię do osoby przeznaczonej nie tylko na twojego towarzysza, ale także twoje największe źródło inspiracji. Bycie dla siebie nawzajem najlepszą wersją siebie jest kluczowe w każdym związku, wymaga to wzajemnego wysiłku. Jeśli pragniesz mieć kogoś, kto cię inspiruje do przekraczania siebie, bądź gotowy zaoferować to samo. Oznacza to być filarem wsparcia, zachęty i miłości, w dynamice, gdzie oboje dążą do wydobycia najlepszego z siebie. Budowanie tego solidnego fundamentu przynosi korzyści dla obu stron. W tym procesie ważne jest pamiętanie, że wsparcie i motywacja działają w obie strony. Prawdziwie zdrowy i satysfakcjonujący związek to taki, w którym obaj partnerzy czują się docenieni, wspierani i pobudzani do wzrostu. Poprzez kultywowanie atmosfery wsparcia, miłości i zachęty, tworzysz idealne warunki dla wspólnego wzrostu. To pozwala ci osiągnąć najlepszą wersję siebie, nie tylko indywidualnie, ale jako zjednoczona para. Warto zauważyć, że w błogosławionym związku osobisty rozwój jest zarówno darem dla samego siebie, jak i dla partnera. Ten ciągły cykl miłości i wsparcia wzajemnego nie tylko wzmacnia więź, ale również podnosi obu do nieznanych wcześniej wysokości. Pozwolenie Bogu prowadzić tę drogę i być otwartym zarówno na dawanie, jak i otrzymywanie tej miłości i wsparcia bezwarunkowego jest kluczowe. W dziedzinie związków priorytetem jest podążanie za wolą boską ponad naszymi własnymi pragnieniami i planami. Ważne jest pamiętanie, że Bóg widzi idealną drogę dla nas, rozumie pragnienia naszego serca i ma już w głowie idealną osobę do dzielenia naszego istnienia. Zachowuj wiarę i nie godź się na mniej, niż zasługujesz. Wierz w boski czas i boski plan. On z pewnością poprowadzi cię do odpowiedniej osoby we właściwym momencie.
Nasza wiara powinna zawsze opierać się na obietnicach Boga i Jego wierności, jak uczy nas Przysłów szesnaście, trzy. Zaufaj Panu swoimi dziełami, a Twoje plany powiodą się. Oddając nasze związki miłosne i pragnienia w ręce Boga, On będzie kierował naszymi krokami i doprowadzi nas do pełnego i szczęśliwego życia. Dlatego, czy jesteś singiel, zaangażowany czy gdzieś pośrodku tych dwóch stanów, podejmij tę podróż z Bogiem u swojego boku. Niech te refleksje będą przewodnikiem dla wszystkich, którzy szukają kierunku i prawdziwej miłości w swoim życiu. Pamiętaj, że prawdziwa miłość i jej poszukiwanie nabierają szczególnego znaczenia, gdy odbywane są pod boską opieką. Wzbogaca podróż, dostarczając nie tylko idealnego towarzysza do dzielenia dni, ale także promując wzrost, pokój i szczęście płynące z związku zgodnego z jego planami. Na każdym kroku tej drogi zaufaj, że Bóg działa na Twoją korzyść, przygotowując Cię i Twojego przyszłego towarzysza do spotkania w odpowiednim czasie, aby razem budować życie pełne miłości, szacunku i wspólnych celów. Tak więc idź naprzód, zachowując modlitwy i serce otwarte na okazje, jakie Boże miłosierdzie stawia na Twojej drodze. Podróż w poszukiwaniu prawdziwej miłości może być pełna przeszkód i prób, ale nagroda w postaci znalezienia tej osoby, która została przez Boga starannie przygotowana dla Ciebie, jest bezcenna. Wiara, nadzieja i miłość są filarami tego przedsięwzięcia. Nigdy nie pozwól, by zgasły w Twoim sercu. I, co ważniejsze, nigdy nie zapomnij, że miłość boska jest Twoją największą siłą i przewodnikiem w poszukiwaniu prawdziwej miłości. Niech znajdziesz solidność i nadzieję w obietnicach boskich, świadomy, że On pragnie dla Ciebie tego, co najlepsze, włączając w to Twojego przyszłego towarzysza. Miłość nadchodzi, prowadzona przez troskliwe i pełne mądrości dłonie Stwórcy. Bądź wierny, cierpliwy i otwarty na miłość, którą Bóg ma dla Ciebie zarezerwowaną, a w najmniej oczekiwanym momencie ta miłość objawi się w niesamowitych sposób, przynosząc radość i pełnię do Twojego życia. Niech Twoje poszukiwanie miłości będzie obficie błogosławione i prowadzone przez Boga, przynosząc nie tylko spotkanie z partnerem Twoich marzeń, ale także głębsze zrozumienie miłości, jaką On żywi dla każdego z nas. Niech tak się stanie.